Po długiej podróży, problemach ze znalezieniem miejsca udało nam się rozstawić nasz mobile home.
Masz wegę?
W związku z tym, że za chwileczkę zajdzie słońce, idziemy jeszcze na spacer, a potem dopiero... O!
Potem jestem głodna.
Pies dostał wariacji. Dzisiaj austriacka kuchnia serwuje niestety nie currywurst, tylko zakupiony w polskim Lidlu kurczak w sosie słodko-kwaśnym. Przygotowany na domowym ognisku, czyli indukcja w namiocie. W tym spontonie spędzamy jedną z naszych nocy. W tym bałaganie, tak. Ale jest nam przyjemnie, ponieważ stół z lodówki, krzesełko za 30 zł i uczta, że hej. Jest po prostu mega, mega, mega zajebisty.
Spoko gościeczka.
Uśmiechają się. Właśnie oszukujemy system, bo chcieliśmy sobie kupić w restauracji rybki frytki, ale Felek wszedł do sklepu i rybki frytki można kupić na kilogramy. Felek, co kupujemy?
Rybki frytki.
Rybki frytki. Które to? Które kupiłeś? Pokaż. Które to? Które to są?
Nie ma.
Nie ma tutaj?
Nie ma tutaj.
Nie ma. A jakie rybki?
Rybki.
Nie.
Frytki.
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 Okej. Dzisiaj na obiad rybki frytki.
I pizza.
I pizza z wczoraj. Dali rybki frytki.
Rybki frytki.
Tak, możemy iść. Oczywiście.
Omega 3, omega 3.
Dobra, wystarczy. Rybki frytki właśnie jemy. Felek tutaj dzieli.
A to są kalmary, a to jest reszta z kalmary.
Pokaż tam, pokaż tam.
Czekaj. A jemy sobie rybki. Czekaj, czy da się jej otworzyć buzię? Nie. Jemy sobie rybki i właśnie mi zjedli całą dupę. I ogon mi zjedli.
No, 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 no.
O.
Z cytrynką jest lepsze czy gorsze?
Z czym?
Z cytrynką.
Nie wiem. Jak kto lubi.
Spróbujemy. Ale nie na całe, bo żeby sobie nie popsuć, ty się nie udław.
Felek, co powiesz na temat obiadu? Dimi z...
O proposito di pranzo.
A proposito di pranzo, a questo cosa siamo dire?
Powiedz coś po polsku.
Po polsku.
Po polsku. Tu jest bardzo dobry pizzę. Szynki, mozzarella, oliwki. Questi come si chiamano? Carciofi.
Carciofe.
Carciofe. Cebula. Tu jest little dziki fried.
Rybki.
Rybki, rybki frytki.
No, chyba muszę iść do łazienki.
Już? A tu jeszcze co masz? Tutaj.
Tutaj piwo do Sardynii.
Co to znaczy do Sardynii? Z Sardynii.
Z Sardynii.
Z Sardynii.
Okej. Felek odblokował swój polski. Nie wiem. Trwalsza turystka, tylko że na rękę taty. Myślę, że się odnajdziemy szybko. Bari, nie bari, majty trzeba wysuszyć. Bułka z ośmiornicą, podejście pierwsze. Przed chwilą Ania wysłała zdjęcie tego, co będziemy jedli. Wybrała sobie ośmiornicę w panierce, bo uznała, że ta już na pewno będzie martwa i nie będzie walczyć.
Ale pokaż mi zdjęcie jej, no czemu nie mogę zdjęcia?
Ania?
Jakie pierwsze wrażenie?
Dobra. To bardzo dobra. Smaczna.
Anna, zuch dziewczynka, <clears throat> przełamała swój kolejny strach. Strach przed tym, że ośmiornica może chodzić i wyjść z bułki. Nie wiem, o co chodzi, byłem tutaj, zjadłem bułkę bajerancka, ale mam jedno skojarzenie z tym logo. Los Pollos Hermanos. Orta Nova. Dziwne miasto. Tutaj pierwszy raz przyjechałem ponad 20 lat temu, bo tutaj mieszka moja rodzina. Region Puglia. Wielkość miasta? No nie wiem, jakieś 6,5 kilometra w obwodzie, bo jak biegałem, to tyle zajmowało mi to mniej więcej czasu, że wiem. Miasto specyficzne i bez trudu mógłbym pokazać, że jest tutaj brzydko, że są śmieci, że pozostawione jakieś rzeczy, poobijane samochody. Mógłbym też powiedzieć, że to miasto jest beznadziejne, bo to właśnie tutaj ukradli mi auto. Przychodzi mi zaś do głowy, żeby powiedzieć, że to miasto jak każde inne, które ma swoją specyfikę, swój klimat. I ze względu na to, że otoczone polami, w moim mniemaniu większość ludzi utrzymuje się z rolnictwa, no to nie jest tu luksusowo jak na północy. Nie ma tutaj spektakularnych winnic i nie wiem, jakiegoś spektakularnego jedzenia. Po prostu Włochy. Chyba ze względu na swoją specyfikę miasto jest bardzo ciasno upakowane budynkami. Bardzo mało miejsca na zieleń. Dom przy domu, podwórko przy podwórku, wybetonowane. Mnóstwo garaży gdzieś na parterze, bo auta też trzeba gdzieś trzymać. Traktory jeżdżące po drogach, bo dla nich to jest życie. Mieszkają tutaj, pracują w okolicy na swoich polach. Nie ma w tym nic dziwnego. Ale to tutaj zjadłem pierwszą pancerotkę. To tutaj pasta asciutta. To tutaj Wojtek i Agnieszka, a kiedyś moi teście. Dlatego będę tu przyjeżdżał. To mnie zadziwia. Wyszedłem dzisiaj z centrum handlowego i tam jest taki ekspres do kawy, miejsce, gdzie można się czegoś napić, coś sobie przekąsić i był napis rogalik plus kawa 1 euro. Ja dzisiaj za bułkę z ośmiornicą w Bari, która była zarąbista i ma normalnie najlepsze oceny na TripAdvisor, zapłaciłem 12 euro.
A to było pyszne, zarąbiste danie. Zastanawiam się, gdzie jesteśmy. Mówię o Polsce. Kiedy nad polskim morzem kolba gotowanej kukurydzy kosztuje 30 zł. Anna siedziała sobie przy stole niby nic, oglądała sobie tutaj tablet i Wojtek powiedział: odejdź. Powiedziała: odejdź. I teraz Wojtek zamienia kuchnię w czterogwiazdkową restaurację Michelin.
Nie powiedziałam. Pięciogwiazdkową chciałeś powiedzieć, nie cztery. No a kto ten pilot tam położył?
To są wasze kubki?
Dlatego tak, dlatego że w tym garnku dzieje się cała magia.
To jest k***a sugo, a nie magia.
To jest, ale przepraszam bardzo, to sugo to zrobiłam ja, a nie Wojtuś.
Wojtuś, będę chciał zamieścić ten film w internecie, więc nie przeklinaj, proszę cię.
No to w Polsce się przeklina.
Znaczy, nie, Marysia tylko przeklina.
I makaron z lodówki.
Na górze jest.
Ona nie wiem, gdzie jest.
Wyżej, wyżej. O.
Po prostu
A to, jakby ktoś nie wiedział, to są orekiety fresco. Freskie robiła babcia.
Nie freskie, tylko fresko.
Wojtusiu, wytłumacz, co to są orekiety.
To jest makaron.
O co chodzi z tym makaronem, że on co jest?
Że go robi babcia.
Czyja?
Co ty w ogóle
Czyja?
A nie wiem czyja.
Czyja babcia?
Nie moja.
Widziałam chyba i robią. Można było sobie kupić tam.
Ale powiem ci, że nie wiem, nie do końca miałam ochotę kupić, jak zobaczyłam w kuchni tej pani.
Kupują tam.
Bo ona siedziała, był stół w drzwiach.
Teraz tniemy nożem, co naostrzył Michał.
Ona chyba
Z 5 lat czekałem, żeby to zjeść.
Weguś.
Proszę cię, Michał.
Że to jest sugo od cioci Saki.
Wega. Wega.
Makaron gotował wujko Sakka. Bo nie powiem, że wujek Saka gotował sugo, bo to ciocia gotowała. Zjadłem kultową potrawę produkcji Saki Home. Sugo. Krążą o tej potrawie legendy. Nie tylko w Orcie, ale też w Zawierciu.
Pasta asciutta się nazywa.
Pasta szczutta.
Pasta asciutta.
Szczutta.
To tylko Magda Gessler mówi pasta asciutta i prosciutto.
To jest modyfikacja.
Jak to prosciutto?
To mięsko, ta kiełbaska w sosie pomidorowym dusiła się dobrych kilka godzin. Nie mógłbym tego jeść codziennie, ale co jakiś czas warto.
Raz na 5 lat.
Przecież wy żeście byli w tamtym roku u nas.
Nie no, śmieję się, że raz na 5 lat.
Nie, w tamtym nie.
W tamtym byli w styczniu, ty 2025.
Wojtuś również wyczyścił swój talerz.
Tak, w 2024 na koniec stycznia, początek lutego. Bo jeszcze u Pompeja wtedy pracowałam.
Polski aktor.
Właśnie zaczęliśmy rozmawiać z Felkiem, czy 1670 można obejrzeć na Netflixie włoskim i okazuje się, że można.
Dobra, też nie tylko.
I to po włosku.
Sandra, jeszcze jedną ważną rzecz musisz zrobić. O! Dostałam pieniądze, ale dlaczego tak mało?
Sono fortunato ad essere un nobile nato in Polonia, il paese più potente del mondo.
Może nie.
Będziesz robić bułki.
Bułki.
Zobacz, co tam jest taki ten chyba wielki.
A, to jak u Rafała w profesjonalnym tym.
No.
Będą bułki
Bułki na Michała.
dla Michała bułki.
Dla Michała.
Bardzo się cieszę.
Permesso.
Prego.
Grazie.
Michał będzie robił film o bułki dla Michała.
Ale Felek, a dla mnie nie, tylko dla Michała.
Per Ania no?
Per Ania no.
Tylko per Michał.
Tylko Michał.
Dobrze, bardzo się cieszę.
Felek, a czekolada jest od Ani.
No, bo matka zeżarła.
Co by nie powiedzieć, pierwsze ciasto poszło do kosza, do śmietnika, ale drugie wygląda zupełnie imponująco. Co to będzie?
Co to będzie? Ekstra moczka.
Moczka.
Ekstra.
Ekstra moczka. Dobrze.
Ekstra.
Ekstra bułka.
Ekstra bułka. Moczka.
A mączka to jest co?
Ekstra.
Moczka to chyba mączka. <laughs>
Mąka?
Mąka, tak, mąka.
Mąka.
A, że farina.
Felek wszystko zdrabnia.
No, no.
Ekstra farina.
Sandrusia, łyżeczkusia, mączka.
Dobry chlebuś.
Ah, I think.
If you need a job, Rafał helps you.
Rafał. Rafał, can help me?
Yes. He need a baker man.
Ale yes, he need.
Możesz, Felek, reklama teraz, powiedz coś. Dimi. Do Rafała, tu Rafał.
Do Rafał, Rafał, chcesz pizzerman, bułkaman?
Felek może przyjść do pracy.
Felek fa tutto.
Ile chcesz zarabiać? How many, jak dużo euro?
Nie, nie dużo euro. Dużo euro dla Polski jest dobrze.
Nie dużo euro? Ty wariat jesteś czy coś?
Dużo euro właśnie. O.
O, ekstra dużo euro będzie.
Ekstra.
Teraz będzie rosło.
No.
No to naprawdę.
A tak to kosztuje 1 kilo 15 euro.
6 godzin później.
6 godzin później.
Felek, bakery Felek.
Dobrze.
Dobrze.
Jezu, on mi się pić chce kolejnej łyżki.
Co chcesz powiedzieć? Say to Rafał coś.
Fajne bułki. Ekstra. Seriale.
Jaki serial?
Co znaczy seriale?
Nie wiem.
Che dice seriale?
Nie wiem.
Jaki serial?
Felek, dobry piekarz.
Felek dobry piekarz. Felek ma normalnie tutaj jeszcze
Uratował praca.
Ratowana?
koszyczek do pieczenia chleba
Lub do piekarni.
Sandrusia usłyszałaś jako jedyna, że mi się chce pić.
i chlebek się piecze.
Tak.
A ty się już napiłaś, bo to mi się też chciało.
Ja już się napiłam, ale się...
Poprosiłem o masło, dał mi jakieś stare, ale poprosiłem o oliwę i do tej bułeczki oliwa coś pięknego. Bardzo dobre. Very, very dobre. Lubię twojego kolega od oliwa. Bardzo fajny chłopak. Very nice chłopak.
O ragazzo.
Ragazzo. Kochanie, powiedziałaś, co to jest teraz?
Zwieńczenie wakacji. Właśnie, no to też musimy tak postawić.
Nie wiem, ale wydaje mi się, że ten nasz film z wakacji to będą tylko jedzenie cały czas.
No właśnie, tak. Dokładnie. Wiesz, co zrobimy? W ogóle te warzywa możemy... Michał!
Michał. Michał, słucham.
Michał! Weź te mięsko tu, a tu warzywka tak, że oni, żeby mogli...
Polacy w drodze. Bułeczka z wędliną i z serkiem. I skręcona noga. Ale Anna jest dzielna, prowadzi jedną nogą.
Po co mi dwie?
Po co jej dwie? Jesteśmy teraz w okolicach Wenecji, dojeżdżamy do Wenecji i co? Paczkomat jak w domu. Jak obok naszego domu. Proszę.